Jak co roku, mniej więcej o tej porze trwa nabór wolontariuszy do Szlachetnej Paczki, akcji, która swój finał ma dopiero w grudniu, ale żeby mógł się on odbyć, potrzebni właśnie są wolontariusze. Kto może zostać wolontariuszem? Ilu ich potrzebujecie? Jakie powinni mieć predyspozycje?
Wolontariuszem na dobrą sprawę może zostać każdy, kto chce, kto ma chęć do pomocy i komu pozwala na to właściwie czas, chociaż i tak nie jest to głównym kryterium, tak? W tym roku taką górną granicę określili nam odgórnie, że na nasz powiat pabianicki powinniśmy mieć 20 wolontariuszy, tak? Jednakże nawet jeśli będzie ich więcej, to im więcej, tym lepiej, tak? Wolontariuszem może zostać każdy od 18 roku życia, oczywiście, kto jest pełnoletni, do w sumie górnej granicy wiekowej nie mamy, także wszyscy chętni są mile widziani.
Na pewno już jakieś osoby się zgłosiły.
Tak, mam już jednego wolontariusza, który został wdrożony, który już zasilił nasze grono starszych wolontariuszy, którzy już w Szlachetnej Paczce z nami działają od kilku lat. Mam też 5 wolontariuszy, tak, dobrze mówię, 5, którzy są na etapie wdrażania się tutaj w nasz projekt, którzy są na etapie szkoleń i myślę, że przejdą je pozytywnie, tak? <laughs> Jestem dobrej myśli.
A stali bywalcy akcji?
Stali bywalcy, czyli wolontariusze, którzy są tak zwani weterani. Mamy 14 wolontariuszy, którzy zostali z nami na tą edycję również i myślę, że zostaną z nami również na kolejne.
Jak już sama wspomniałaś, niektórzy są na etapie rekrutacji, bo oni muszą przejść takie jakieś szkolenie.
Tak, każdy z nowych wolontariuszy, którzy zgłoszą się do naszego projektu, do Szlachetnej Paczki, muszą przejść wstępną rozmowę ze mną jako z liderem. Następnie, jeśli rozmowa ta przejdzie pomyślnie, zostają zgłoszeni na szkolenie wdrożeniowe, które odbywa się najczęściej w Łodzi. Jest ono przeprowadzane przez kadrę wykwalifikowanych wdrożeniowców z ramienia Szlachetnej Paczki. I tam po wdrożeniu, jeśli otrzymają zielone światło, wtedy są odsyłani do mnie i zaczynamy działać, tak?
Jak długo trwa takie szkolenie?
Szkolenie dla wolontariuszy trwa jeden dzień. Jest to najczęściej sobota w godzinach od 9 do 16 i wtedy są przekazywane im wszystkie idee mądrej pomocy, które są zawarte w Szlachetnej Paczce i na tych ideach bazujemy, rekrutując również wolontariuszy.
Co dalej? Jakie kolejne etapy akcji, w której uczestniczą wolontariusze?
W kolejnych etapach, jak już będziemy mieli historię rodzin, zaczynamy odwiedzać rodziny, które zostały zgłoszone.
Tak jak już wspomniałam, rodzin będzie w tym roku na pewno dużo i myślę, że będziemy mieli pełne ręce roboty, ale później, jeśli rodzina zostanie zakwalifikowana przez wolontariuszy, następuje etap następny, czyli kolejne spotkania z rodziną. Po tych spotkaniach z rodziną zostaje napisana historia rodziny, która zostaje wpuszczona właściwie, tak w cudzysłowie, w bazę rodzin i wtedy darczyńcy przy otwarciu bazy rodzin miesiąc przed finałem, który odbędzie się 10-11 grudnia, mają możliwość wybrać rodzinę, której chcą pomóc.
No właśnie, i wtedy mają kilka tygodni, może nawet nie kilka tygodni, 2 tygodnie praktycznie na zorganizowanie paczki.
Od zeszłego roku cały okres przygotowawczy paczki dla darczyńcy wydłużono na 3 tygodnie, czyli przed finałem, czyli przed tym 10-11 grudnia, jest miesiąc czasu na przygotowanie paczki dla rodziny.
Oczywiście wolontariusze w tym intensywnie mogą pomagać, prawda?
Tak, cały czas mamy kontakt z darczyńcą, cały czas konsultujemy się zarówno z darczyńcą, jak i z rodziną, która jest potrzebująca, ponieważ to my jesteśmy w pewnym sensie łącznikiem pomiędzy darczyńcą a rodziną. Niestety nie zna darczyńca rodziny, której pomaga.
Darczyńcy w dniu finału, czyli w weekend 10 i 11 grudnia z paczkami przyjeżdżają właśnie tutaj. Zespół Szkół nr 2 to wasz tak zwany magazyn Szlachetnej Paczki.
Tak, od wielu, wielu lat już tutaj współpracujemy z szkołą, z zespołem szkół numer 2. I tutaj dzięki uprzejmości pani dyrektor co roku możemy organizować magazyn i zapraszać tutaj darczyńców, którzy przywożą do nas paczki, a my je rozwozimy do rodzin i mam nadzieję, że w tym roku również pomogą nam w tym strażacy.
Natalio, muszę zapytać, bo zostałaś w tym roku liderką Szlachetnej Paczki, przejęłaś zadania. Powiedz, jak czujesz się w tej nowej roli, bo dotychczas byłaś wolontariuszką.
Tak, byłam wolontariuszem właściwie już od 4 lat, teraz jestem pierwszy rok liderem. Nie ukrywam, że moja poprzednia liderka Ania postawiła mi poprzeczkę bardzo wysoko, <laughs> ale myślę, że damy radę, zwłaszcza że Ania w tym roku również zadeklarowała się, że może zostać wolontariuszem, także jesteśmy cały czas na łączach.
Czyli możesz liczyć na pomoc.
Jak najbardziej. W sumie to już z niej korzystam.
To jeszcze na koniec powiedzmy, gdzie osoby zainteresowane mogą uzyskać informacje, jeśli chodzi właśnie o nabór wolontariuszy.
Nabór wolontariuszy odbywa się przez stronę internetową www.szlachetnapaczka.pl i tam można zostawiać zgłoszenia, które trafiają do mnie. Tylko trzeba wybrać oczywiście odpowiedni powiat, a nasz powiat to powiat pabianicki.